Patrz mi w oczy. Jak drgną ci oczy, to znaczy, że znowu coś przede mną ukrywasz. Zdradzasz mnie. Masz nie mieć kolegów, jasne? Ja dla ciebie koleżanek nie mam. A co się na tego faceta tak patrzyłaś? Podoba ci się, co? Gdzie ty byłaś? Pewnie pisałaś ze swoim gachem. Podaj mi hasło do swojego TikToka, YouTube i Facebooka. To oczywiście, jeśli nie masz przede mną tajemnic. Czemu masz tego gościa dodanego do listy znajomych? Pewnie jak pójdziesz do pracy, to zaraz tam nogi rozłożysz, bo to dla ciebie typowe z tego, co zauważyłem. Możesz pójść do pracy, ale tam, gdzie pracują moi znajomi. Będą cię mieli na uwadze. A po co chcesz iść do sklepu sama? Ja ci pomogę. No to zadzwonię po znajomego, żeby ci pomógł. Nie? Dobra, to ustaw wideo rozmowę, żebym widział, że mnie nie zdradzasz. Dlaczego nie chcesz seksu? Zdradzasz mnie. Dlaczego ci nie jest dobrze? Pewnie masz jakiegoś na boku. Jak mogę ci ufać, skoro jesteś używana? Zdradziłaś, kurwo, mnie. Ale przecież ja ciebie nie obraziłem. Ja tylko lubię śpiewać piosenki, które odpowiadają mojemu nastrojowi.